Nazywam się Ewa Nikołajew-Wieczorowska, a to jest podcast Montessori jednym zdaniem. Dzisiaj zapraszam Cię do rozważań dotyczących zasady wolnego wyboru, jednej z kilku najważniejszych zasad, podstaw filozofii Montessori. Ale trochę będzie inaczej, dlatego że zapraszam Cię do wysłuchania dłuższego niż zwykle fragmentu książki Marii Montessori, dłuższego niż zwykle cytatu, który dzisiaj pochodzi z książki Odkrycie dziecka. Wolny wybór. A oto praktyka. Znajdujemy się w szkole. Materiały kształcenia sensorycznego przygotowane na podstawie wielu doświadczeń stanowią część otoczenia. Powoli, podążając za wskazówkami, które podaje nam metoda po latach doświadczeń, nauczyciel prezentuje raz jeden, raz drugi materiał w zależności od wieku dziecka i od systematycznej sekwencji przedmiotów. Taka prezentacja jest zaledwie pierwszym krokiem, który służy do zapoznania i niczym więcej. Dopiero później zaczynają się istotne zadania. W zależności od tego, czym dziecko będzie zainteresowane, będzie ono spontanicznie wybierać jeden spośród przedmiotów, z którymi się zapoznało i które zostały mu już przedstawione. Materiały są pokazane, a dziecko musi tylko wyciągnąć dłoń, by wybrać przedmiot, który je zainteresuje. Może zabrać wybrany przedmiot i zanieść go tam, gdzie mu się najbardziej podoba. Położyć na stole, przy oknie, w ciemnym kącie lub na dywaniku rozłożonym na podłodze. I używać go tyle razy, ile razy ma na to ochotę. Co skłania dziecko do wybrania tego, a nie innego przedmiotu? Na pewno nie naśladownictwo, ponieważ każdy przedmiot występuje tylko w jednym egzemplarzu. W czasie, kiedy jedno dziecko używa danego przedmiotu, nikt inny nie może go używać. Nie jest to więc spowodowane naśladownictwem. Pokaże nam to również sposób, w jaki dziecko będzie używać przedmiotu, ponieważ zatapia się ono w swoim ćwiczeniu z taką intensywnością i z taką uwagą, że nie zdaje sobie sprawy z tego, co je otacza. I pracuje, powtarzając jedno i to samo ćwiczenie wiele razy bez przerwy. Na tym polega zjawisko koncentracji i powtarzalności ćwiczenia, z którym połączony jest wewnętrzny rozwój. Nikt nie może się skoncentrować naśladując. Naśladownictwo wiąże się ze światem zewnętrznym, a tu mamy do czynienia ze zjawiskiem zupełnie odwrotnym, to znaczy wyłączeniem ze świata zewnętrznego i bardzo ścisłym związkiem z wewnętrznym, tajemniczym światem, który istnieje w dziecku.
Nie występuje tam nawet wpływ zainteresowania nauką lub zewnętrznym celem. Nic nie może być połączone z przesuwaniem i poruszaniem przedmiotów, które za każdym razem wracają niezmienione do swej wyjściowej pozycji. Jest to więc fakt zupełnie wewnętrzny, połączony z potrzebami dziecka, a co za tym idzie, również uwarunkowany jego wiekiem. Rzeczywiście, dorosły człowiek nie odczułby nigdy tak wielkiego zainteresowania tak prostymi przedmiotami, by przesuwać je wiele razy i odnajdywać w tym przyjemność. Tym bardziej cechy wewnętrzne dorosłego człowieka nie pozwoliłyby koncentrować się na tym w taki sposób, że stawałby się on niemalże niewrażliwy na wydarzenia zewnętrzne. Nauczyciel znajduje się więc na zupełnie innym poziomie emocjonalnym niż dziecko i nie mógłby w najmniejszy sposób wpłynąć na to zjawisko. Stajemy przed prawdziwym objawieniem wewnętrznego świata. Zewnętrzne bodźce jak magnes przyciągają z zewnątrz przejawy połączone z głębią duszy. Znajdujemy się w kręgu czystego zjawiska i prostego rozwoju. Łatwo to wyjaśnić na podstawie obserwacji działania o wiele młodszych dzieci. Wykazują one czasem analogiczne zachowania, choć ograniczone w polu ruchowym, polegające na przenoszeniu pojedynczo podobnych przedmiotów z jednego miejsca na drugie. Dopiero później dziecko pokocha przenoszenie przedmiotów, które ma określony cel, jak na przykład nakrywanie stołu, odkładanie rzeczy do szafki i tym podobne. Istnieje zatem okres kształtowania, w którym działania nie mają żadnego celu, żadnego zewnętrznego zastosowania. Analogiczne przypadki możemy spotkać podczas kształtowania się ośrodka mowy, kiedy dziecko przez długi czas powtarza dźwięki, sylaby, słowa, nie wykorzystując jeszcze zdolności mówienia, ani nie odnosząc się do zewnętrznych przedmiotów. Zjawisko to tak ogólne we wszystkich przejawach rozwoju życia psychicznego jest zatem bardzo interesujące. W szkole należy więc zostawić dziecku wolny wybór przedmiotów. Będzie to o tyle łatwiejsze, o ile będzie można wyeliminować przeszkody, które pojawiają się między dzieckiem a przedmiotem, którego nieświadomie pragnie jego dusza. Przedmiotem będzie każda rzecz, a tym bardziej działanie, które może skierować w przeciwnym kierunku ten delikatny i ukryty impuls życiowy prowadzący małe dziecko, choć nie jest ono tego świadome. Nauczyciel może stać się zatem główną przeszkodą, ponieważ uosabia aktywność bardziej energiczną i świadomą niż aktywność dzieci. W otoczeniu, w którym bodźce zmysłowe są wystawione po to, by dziecko mogło swobodnie je wybierać, nauczyciel musi starać się odejść na drugi plan. Działalność dziecka jest motywowana przez jego wolę, a nie przez nauczyciela.
To bardzo, bardzo długi fragment i właściwie nie muszę już w zasadzie niczego dodawać. Ponad takie podsumowanie, że gdy prezentujemy dziecku coś nowego, gdy pokazujesz dziecku jakiś nowy materiał, to to jest Twoja propozycja. Propozycja pracy z tym materiałem taka, a nie inna. Ale nie możesz narzucać dziecku sposobu pracy z tym materiałem jako jedynego obowiązującego w kanonie lektur, <laughs> nazwijmy to w ten sposób, ponieważ to jest nieprawda. Ponieważ dziecko ma swój własny pomysł na to, jak z tym materiałem można jeszcze inaczej pracować. Powodowane chęcią odkrycia czegoś, chęcią rozwijania swojej kreatywności, ma prawo odnajdować zupełnie nowe sposoby. I to jest właśnie najpiękniejsze w Montessori, że może to robić. A nauczyciel stoi z boku, patrzy i uczy się od dziecka. I tego Tobie życzę. Montessori to nie tylko metoda, to podróż, która zaczyna się od Ciebie. Do zobaczenia na montessoriańskiej drodze.